W 2013 roku wprowadzono opłaty klimatyczne na produkcję aluminium w Unii Europejskiej. Producenci muszą kupować certyfikaty emisji CO2. 80-100 euro w zależności od kursu. W tym momencie jest to 82 euro do każdej tony. Od 2013 roku spowodowało to spadek produkcji aluminium w Unii Europejskiej o 30%. Aluminium wykorzystuje się w bardzo wielu dziedzinach. Po stali jest to chyba drugi metal najczęściej wykorzystywany w przemyśle. Producenci wykorzystujący aluminium muszą sprowadzać je spoza Unii Europejskiej. Od 2026 roku Unia Europejska postanowiła wprowadzić dyrektywę CBAD, która będzie nakładać takie same opłaty na producentów aluminium spoza Unii Europejskiej, oczywiście w celu ochrony klimatu. Problem polega na tym, że te opłaty nakładane na producentów spoza Unii Europejskiej będą dotyczyć tylko surowca, po prostu czystego aluminium nieprzetworzonego w formie przemysłowej. Reasumując, jeżeli będziemy sprowadzać do Unii Europejskiej produkty zawierające aluminium, nie będzie tej opłaty. Natomiast producenci z Unii Europejskiej, którzy będą takie same rzeczy czy podobne wykonywać, będą musieli zapłacić w cenie aluminium tą opłatę, ponieważ będzie ono albo z Unii Europejskiej obciążone tą opłatą 82 euro za tonę, albo spoza Unii Europejskiej również obciążone tą opłatą. Produkcja w Unii Europejskiej znowu spadnie, ponieważ nie będzie opłacalna. Produkcja, gdzie będzie wykorzystywać się aluminium, ponieważ każdy kupi produkt tańszy, który będzie równie dobry, ale będzie spoza Unii Europejskiej. Powiedzieć, że jest to pomysł debila, to nic nie powiedzieć, ale to jest pomysł debila. Ale jest to również pomysł różnych lobbystów, którym zależy na tym, żeby sprzedawać w Unii Europejskiej produkty spoza Unii Europejskiej. Na koniec chciałem się zwrócić do ponad 70% Polaków, którzy ciągle nie wyobrażają sobie Polski poza Unią Europejską. Jeżeli pójdziecie do sklepu i zapłacicie za jakikolwiek produkt, który zawiera aluminium, to pamiętajcie o tym, że prawdopodobnie w ten sposób wzbogacicie państwa spoza Unii Europejskiej. Chiny, Turcja, Stany Zjednoczone, a siebie zubożycie. Spowodujecie w ten sposób, że będziemy coraz biedniejsi, a wszystkie państwa poza Unią Europejską będą coraz bogatsze. Jesteśmy coraz większym grajdołem i po wprowadzeniu CBDA będziemy jeszcze większym grajdołem. Za niedługo zaczniemy jeździć furmankami, a wy dalej będziecie popierać uczestnictwo Polski w Unii Europejskiej. Puknijcie się w łeb.